To jest fatalny timing, bo ciężko składać wniosek o ukaranie prezesa, że źle działał w momencie, kiedy nam inflacja właśnie wróciła do celu. I to może zastanawiać, dlaczego akurat teraz. Jakby, nie wiem, za 2 miesiące ten wniosek był złożony, to on by miał dużo większą taką siłę właśnie medialną, siłę rynkową, bo wtedy byłoby to zrozumiałe, że znowu bylibyśmy powyżej celu inflacyjnego, znowu byłby ten problem z wydajnością polityki monetarnej. No to jest najgorszy moment, bo jesteśmy w dołku i akurat teraz postanowiono ten wniosek złożyć.
No i dla polskiej gospodarki, no zły PR takiej decyzji, takiego wniosku, no idzie w świat, co tu dużo mówić.
Tak, no jednak ta wiarygodność Banku Centralnego jest potrzebna.
Podcast Dealerzy po godzinach, czyli o pieniądzach się rozmawia. Ciekawe dyskusje i rozmowy o sytuacji ekonomicznej w Polsce i na świecie, o walutach i generalnie o pieniądzach dla każdego.
Witamy w dzisiejszym odcinku Dealerzy po godzinach, z tej strony Krzysztof Pawlak.
Oraz Krzysztof Adamczak, witam.
Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o wydarzeniu bez precedensu, czyli wniosku o Trybunał Stanu dla nie byle kogo, bo prezesa Narodowego Banku Polskiego.
Tak, w końcu na rynek poleciała ta bomba, o której już tak od dawna mówiliśmy, od dawna były te spekulacje. Było to zapowiadane już w tych 100 konkretach na 101 dni. No i teraz w końcu się udało zebrać odpowiednią liczbę podpisów i nadać sprawie tok.
Mówimy tutaj o prezesie Narodowego Banku Polskiego. Wypadałoby powiedzieć, co ta ważna osoba w państwie robi.
To znaczy to, że ona jest ważna, wynika właśnie z tego, jak ważny jest bank centralny w każdym kraju. I bank centralny ma za zadanie dbanie o wartość pieniądza w danej gospodarce. I problem polega na tym, że rządy mają taką tendencję do psucia pieniądza, więc potrzebowaliśmy takiej równowagi w tym wszystkim. I właśnie stąd powstała idea banku centralnego. Obecny prezes Glapiński powinien stać na czele tego fundamentu naszej gospodarki. Jest przełożonym wszystkich pracowników banku centralnego, jest reprezentantem na zewnątrz, jest też osobą głównie odpowiedzialną za to, co bank centralny robi.
Teraz wypadałoby powiedzieć, no Trybunał Stanu, no to jest też taka instytucja, konstytucyjny organ władzy, który właśnie jego zadaniem jest egzekwowanie odpowiedzialności najważniejszych organów i urzędników państwowych w naszym kraju.
Tak, aczkolwiek w mediach trochę inny przekaz panuje, takie poczucie, że Trybunał Stanu to jest jakaś taka instytucja sądu ostatecznego, który ściga zdrajców narodu i tak dalej. I to trochę nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby była instytucja, która będzie dbała o to, żeby każda ważna osoba w kraju na ważnym stanowisku wykonywała swoje obowiązki należycie.
Może nie chodzi o to, no, Trybunał Stanu ma Wiele zadań, ale myślę, że tutaj skupimy się na tym, że przede wszystkim władzy, która składa wniosek do Trybunału, zależy na tym, by ta osoba dostała zakaz zajmowania tego stanowiska lub po prostu utraciła to stanowisko, bo chyba taki cel przyświeca temu wnioskowi.
Tak. Wydaje się, że tutaj właśnie o to chodzi, że prezes Glapiński dość jasno się opowiada przeciwko obecnemu rządowi. I to może być problem z tym, żeby zgrać tę jedną i drugą politykę. Czy to jest takie bardzo złe, to już jest zupełnie inna historia, bo myślę, że w tych zarzutach głównie chodziło właśnie o to, że prezes Banku Centralnego za bardzo współpracował z poprzednim rządem.
Z naszej pracy dealerskiej czy takiej analitycznej, no przede wszystkim rzuca się w oczy ten skup obligacji z rynku wtórnego, który miał finansować deficyt naszego państwa, powiększać te zadłużenie naszego kraju.
Tak, no nie bez kozery ten zarzut jest wymieniony jako pierwszy, tak? Czyli od tego się wszystko zaczyna, to jest ta forpoczta zarzutów. I teraz troszkę, żeby wyjaśnić całą sytuację, co się wtedy działo, bo mówimy o czasach covidowych, czasach, kiedy trzeba było ratować gospodarkę, kiedy rząd musiał wydawać bardzo dużo pieniędzy, pieniędzy, których nie miał, czyli musiał tworzyć dług i nie był w stanie zebrać tych pieniędzy z rynku, nie był w stanie wykreować tyle pieniędzy dla rządu, więc według zarzutów minister finansów i prezes Banku Centralnego się dogadali, że stworzą taki układ, w którym dług, który jest generowany przez rząd, trafi do Banku Centralnego.
Czyli mówiąc najprościej, Ministerstwo Finansów emitowało obligacje, które skupował Narodowy Bank Polski.
Nie robił tego bezpośrednio, były pośrednie instytucje, ale tempo, w którym powstał dług i od momentu powstania długu do momentu, kiedy ten dług się znalazł w Banku Centralnym, jest przerażająco szybkie i w dość jasny sposób pokazuje, że nie wydarzyło się to w sposób rynkowy.
No i mówienie w tym wypadku o dodruku pieniądza no nie jest jakimś faux pas, bo tak naprawdę taka sytuacja miała miejsce, a mówimy o 144 miliardach złotych.
Tak, to są tak zwane programy QE i cały świat to robił. Cały świat drukował pieniądze, czyli wpuszczał dodatkowe pieniądze na rynek. Chodzi o to, żeby rząd mógł wydawać pieniądze, żeby miał faktycznie te pieniądze, więc bank centralny musiał je wykreować. To oczywiście to nie jest drukowanie takie, jak było, nie wiem, 20-30 lat temu, tylko to są zapisy cyfrowe, no ale chodzi o to, żeby podaż pieniądza w gospodarce się zwiększyła.
No i patrząc na konkretne ilości podaży pieniądza w naszej gospodarce, statystyki, no to widzimy ten trend wzrostowy, nawet tam pokazywało 26%, że podaż pieniądza wzrosła po tych właśnie programach QE. Może przejdźmy do drugiego zarzutu, też z naszej perspektywy niezwykle ważny, a więc interwencji walutowych.
Tak, to jest tak naprawdę zarzut numer 3, no bo zarzut numer 2 jest trochę powtórzony i to jest ten zarzut taki techniczny, że tutaj to działanie, to dogadywanie się prezesa NBP z Ministerstwem Finansów było bez odpowiedniej procedury z zarządu banku centralnego. I to jest ten taki nudny zarzut, to znaczy on ma bardzo duże szanse, żeby się obronić, ale dla nas faktycznie ciekawszy jest ten trzeci, czyli te interwencje walutowe.
Można powiedzieć w naszej pracy, gdzie piszemy komentarze, analizy dla naszych czytelników, no już urosło takie pojęcie jak uważajcie, po Bożym Narodzeniu, ten okres tygodnia, gdzie niższa płynność na rynkach przed Nowym Rokiem, często bywają duże ruchy na polskim złotym.
Tak, i tutaj też warto powiedzieć, że interwencje walutowe to nie jest coś złego, to nie jest coś wyjątkowego. Żyjemy w świecie finansowym, w którym one się wydarzają, tak? W tym momencie, jak to nagrywamy, cały świat finansowy czeka, aż Japonia zainterweniuje. Bardzo dobrze znamy te przykłady, kiedy Szwajcaria interweniowała i kiedy przestała interweniować i wywołała kryzys dla frankowiczów. Ale problem polega na tym, że tutaj ten motyw interwencji walutowej był niewłaściwy. Chodziło o to, że bank centralny osłabił złotego zamiast nie wiem, bronić jego wartości, czy mógł wywołać bardziej dotkliwe skutki inflacyjne.
Właśnie, trzeba mówić o tym celu, w jakim się robi te interwencje walutowe, bo wspominałeś o Japonii czy Szwajcarii, no tutaj ten cel znajdziemy. Natomiast tutaj ewidentnie było, można powiedzieć takim żargonem, podrasowanie zysku Narodowego Banku Polskiego, który część swojego zysku wpłaca później do budżetu państwa.
Tak, bank centralny nie jest od tego, żeby zarabiać pieniądze. Jeżeli zarobi te pieniądze, to się dzieli z rządem, to znaczy dzieli się z budżetem. Okej, to jest zrozumiałe, ale problem w tych interwencjach polega właśnie na tym, że my sztucznie zaniżaliśmy wartość złotego, żeby te zyski były wyższe i żeby więcej pieniędzy trafiło akurat do tego rządu.
No i też tutaj możemy od razu płynnie przejść do kolejnego zarzutu oszukania ministra finansów, że ta wpłata w kolejnym roku też miała być.
To jest ciekawy zarzut, bo tak żeby wytłumaczyć sytuację, w połowie roku tak naturalnie prezes NBP daje informację ministrowi finansów, jak on zakłada, że będzie ten zysk wyglądał. No i mimo obecnej tamtejszej sytuacji, gdzie była już strata i ta strata mogła być powiększona, to prezes Glapiński jasno zaargumentował, że bank centralny na koniec roku powinien wypracować zysk. I teraz problem z tym zarzutem jest taki, że z jednej strony my, to znaczy zarzut jest opierany na projekcjach NBP-u, który mówił, że strata powinna rosnąć, ale prezes Glapiński może odbić piłeczkę i może powiedzieć, że jego predykcje były oparte na predykcjach analityków walutowych, którzy zakładali, że kurs złotego będzie się osłabiał.
No tak, mamy duże rezerwy walutowe, mamy także dużo złota, więc też wyceniamy te aktywa i tutaj no prezes ma mało do powiedzenia tak naprawdę, no bo rynek decyduje o tym, jak się kształtuje kurs walutowy czy kurs złota.
Tak, ale jeżeli masz gdzieś z tyłu głowy, że zaraz przeprowadzisz Potrójne cięcie stóp procentowych, to możesz zakładać, że to osłabi walutę, a każdy jeden grosz na kursie to jest 1,7 miliarda złotych na wyniku finansowym Banku Centralnego. Więc tak naprawdę wystarczyło, że prezes Glapiński założył, że jego posunięcie, które no, można przypuszczać, że on już wtedy wiedział, że to będzie wykonane, no doprowadzi to co najmniej 10-groszowego osłabienia złotego, co też się wydarzyło.
Też dużo mówimy o tym, że Narodowy Bank Polski ma prowadzić politykę monetarną i tutaj pojawia się kolejny zarzut, że prowadził źle tą politykę pieniężną w naszym kraju. Mowa o tym, patrząc na te zarzuty, wczytując się, widzimy taki zarzut, że właśnie ten dodruk pieniądza powodował, że inflacja jeszcze przyspieszyła. No i kolejny, że przed samymi wyborami dokonano sensacyjnego cięcia stóp.
Tak, i to cięcie stóp, to też tutaj nie ma wprost tego zarzutu, że to było złe posunięcie. Tutaj raczej chodzi o to, że to było posunięcie, które nie było apolityczne. Ono miało swój cel polityczny, miało cel, żeby poprzednia władza utrzymała się przy władzy. Tak? I to jest chyba taki najbardziej dotkliwy zarzut dla Glapińskiego. On nie był apolityczny i on się z tym nigdy nie krył. Podczas konferencji prasowej, podczas których występował jako prezes Banku Centralnego. Dość jasno pokazywał, jak dobry jest poprzedni rząd i jak dużo grozi Polsce, polskiej złotówce zmiana władzy. I to jest zarzut, który może mieć największe konsekwencje.
Owszem, z jednej strony powinien Narodowy Bank Polski wspierać rozwój naszego kraju i tak jak mówimy, ale z drugiej strony powinien być niezależny i właśnie tu ten zarzut niezależności jest
To znaczy ta niezależność się psuje i ona się psuje z czasem i psuje się coraz bardziej. To jest trochę jak z wartością pieniądza, z inflacją. To co inflacja już raz zabrała, nigdy, nigdy tego nie oddaje. To nie jest tak, że jak teraz nam inflacja spadła, to znaczy, że nam ceny wróciły do momentu sprzed kryzysu inflacyjnego. I trochę tak samo jest z tą niezależnością. Każdy kolejny prezes Banku Centralnego, każdy kolejny rząd wpływają na to, że tej niezależności jest coraz mniej. I to też jest taki mój osobisty zarzut do tego całego wniosku, że jeżeli my doprowadzimy do tego, że tym wnioskiem sobie podmienimy prezesa Banku Centralnego, to to stworzy bardzo niebezpieczny precedens na zasadzie, że jeżeli rządowi będzie nie odpowiadał w danym momencie prezes Banku Centralnego, to sobie może go zmienić. No i to jest bardzo, bardzo niebezpieczne i groźne dla naszych portfeli.
zdecydowanie, z mojej perspektywy wydaje mi się, że ta niezależność właśnie teraz ją widzimy. Po objęciu przez w naszym kraju rządy nowej władzy, właśnie ta niezależność teraz jest na odpowiednim poziomie, której wcześniej brakowało.
Tak, tylko że to też kwestia motywów tego, że trochę prezes Glapiński chce stawać okoniem, trochę chce to robić na złość, a to nie o to chodzi w niezależności.
Wiele mówimy tutaj o zarzutach, jakie są wobec prezesa, natomiast wypadałoby powiedzieć, jak to wygląda z drugiej strony, jak profesor Glapiński stara się bronić.
Tak, tego samego dnia, kiedy wniosek został złożony, taka wiadomość gruchnęła, że prezes Glapiński zwołuje konferencję i wszyscy na to czekali na takiej zasadzie, że o, będzie się działo, będzie ciekawie. Doszło do tej konferencji i przyszedł cały zarząd, praktycznie cały zarząd NBP i nie pojawił się.
Ale bez kapitana.
Dokładnie. No i to było rozczarowanie, ale też to było takie fajne pokazanie, że jednak bank centralny jest spójny, że działa razem i że będzie się razem bronił. To nie jest tak, że nie ma w ogóle żadnych argumentów na to wszystko.
No, można powiedzieć, PR-owo fajne zagranie. Rzeczywiście, że wychodzi cały zarząd. Mi mimo wszystko osobiście zabrakło prezesa również, jako tej całej drużyny, że jesteśmy razem. Tak jak mówisz, no, osoba prezesa reprezentuje bank na zewnątrz, ale tak naprawdę sama niewiele może zrobić.
I to jest główna linia obrony, tak, że to nie jest tak, że prezes Glapiński obniżył stopę procentową. On tego nie zrobił. On stoi na czele gremium decyzyjnego, które to uczyniło, ale to nie jest jednoosobowa decyzja. Tak samo te decyzje o interwencjach walutowych również nie były jednoosobowe.
No to też nie siedział za swoim biurkiem, a wrzucę na rynek ileś milionów, żeby kurs osłabić naszej waluty. No tak to nie działa po prostu.
Tak. I kolejną linią obrony jest właśnie też to, co już mówiłem, że to bank centralny odpowiada za politykę monetarną. Ma wyłączne prawo kreowania, realizacji polityki monetarnej i nikomu nic do tego. To znaczy my możemy oceniać, możemy stwierdzać, czy to nam się podoba, czy to jest dobre, ale politykę kreuje bank centralny.
Zdarza nam się krytykować i Fed, czyli amerykańskich decydentów polityki monetarnej, zdarza nam się krytykować Europejski Bank Centralny, ale to nie jest tak, że my możemy się z nimi nie zgadzać, ale powinniśmy docenić to, że oni prowadzą swoją politykę i mają na nią jakiś plan.
Dokładnie tak. I te wszystkie zarzuty są podzielone na dwie części i podczas tej konferencji i też prezes Glapiński wcześniej miał wywiad dla jednej z gazet, bywali te takie zarzuty polityczne, tak? Nie wiem, tego, że są jakieś złe oceny ich działania i tak dalej. Zabrakło w tym wszystkim odpierania tych zarzutów takich technicznych, prawnych, że tam na konferencji też były pytania o te uchwały, ustawy, czy one są, czy można je zobaczyć. I to nie jest tak, że ten zarząd odpowiedział, że nie wiem, nie można ich zobaczyć. Po prostu te pytania zostały zignorowane. Temat w ogóle nie został pociągnięty, co też budzi pewne nie wiem, Nieścisłości, niedopowiedzenia i no taki zostawia trochę ferment.
No i tak naprawdę no, rynki odebrały to jako typowa walka polityczna. Władza jest nowa w naszym kraju, prezes jest, można powiedzieć, ze starego obozu, przynajmniej tak pokazywał na niektórych konferencjach. Natomiast rynki się w ogóle tym nie przejęły. Samo zwołanie konferencji nie wywołało paniki na polskiej walucie. Nie było żadnej reakcji.
To jest coś niezrozumiałego trochę. Mamy bombę atomową, tak? Mamy coś, co się nigdy nie wydarzyło wcześniej. Próba usunięcia prezesa banku centralnego i rynki mają to kompletnie gdzieś. I nie ma żadnej reakcji, nikt nie panikuje, wszyscy do tego podchodzą z dystansem. Ja się domyślam, dlaczego tak jest, ale też czuję takie trochę ukucie, nie wiem. Oczekiwałem, że będzie ciekawie, a nie było.
No, ja mam wrażenie, że no, rynki to potraktowały jako typowa walka polityczna i nie przejęły się. Natomiast dla naszej gospodarki, dla przyszłych działań Narodowego Banku Polskiego, można powiedzieć, to wydarzenie będzie miało jakieś znaczenie, bo jednak trochę będą się obawiać swoich decyzji.
Ale na szczęście ta wcześniejsza narracja Banku Centralnego, RPP, trochę wpisuje się w to, w te konsekwencje, które teraz zostaną wywołane, tak? Bo ja rozumiem, mówisz o tym, że teraz ciężko będzie podejmować jakieś decyzje, bo oni są na świeczniku, bo czują, że będą oceniani, więc może być taki efekt, że nie będziemy robić nic.
Na przykład wybuch kolejnego kryzysu. Ja mam wrażenie, że Narodowy Bank Polski teraz by nie wiedział, czy może znowu robić ten dodruk pieniądza, o którym mówiliśmy, czy nie.
Tak. I taka bierność może być problemem, ale to może być problemem w momencie, kiedy wybuchnie kryzys, ale na razie się tego kryzysu raczej nie spodziewamy, albo może nie jest aż tak bardzo prawdopodobny, więc bardziej bym się skupił na tym, jak będzie wyglądała ta polityka w takich normalnych warunkach. A ona będzie wyglądała mniej więcej tak, jak od początku roku słuchamy wypowiedzi wszystkich oficjeli, że tutaj nie było pomysłu, żeby obcinać albo podnosić stopy procentowe, więc to też pokazuje, dlaczego ta decyzja, dlaczego to całe zamieszanie nie rozlało się na rynki finansowe.
No też pojawiają się takie zarzuty do wnioskodawców, że no jednak mamy za chwilę wybory samorządowe, wybory do Parlamentu Europejskiego i dlatego ten wniosek został złożony, bo trzeba tutaj dodać, że on może być rozpatrywany latami.
Tak, no to się mówi między 6 a 12 miesięcy, ale to równie dobrze to mogą być lata. Problem polega na tym, że to jest fatalny timing, bo ciężko składać wniosek o ukaranie prezesa, że źle działał w momencie, kiedy nam inflacja właśnie wróciła do celu. I to może zastanawiać, dlaczego akurat teraz. No i tutaj odpowiedź jest właśnie taka, jak powiedziałeś, że No wybory się zbliżają i tutaj trzeba podgrzać troszkę atmosferę i myślę, że rynki też do tego tak podchodzą.
No bo fakty są jednak takie, że inflacja no spadła, no co tu dużo mówić, statystyki każdy widzi.
Ale ona spadła tylko na chwilę i ona zaraz znowu się odbije i znowu jakby, nie wiem, za 2 miesiące ten wniosek był złożony, to on by miał dużo większą taką siłę właśnie medialną, siłę rynkową, bo wtedy byłoby to zrozumiałe, że znowu bylibyśmy powyżej celu inflacyjnego, znowu byłby ten problem z wydajnością polityki monetarnej. No to jest najgorszy moment, bo jesteśmy w dołku i akurat teraz postanowiono ten wniosek złożyć.
No i dla polskiej gospodarki, no zły PR takiej decyzji, takiego wniosku, no idzie w świat, co tu dużo mówić.
Tak, no jednak ta wiarygodność banku centralnego jest potrzebna. Ona jest potrzebna, że tak powiem, wewnętrznie i tutaj mamy potężny problem, ale jest też bardzo potrzebna zewnętrznie i tutaj wydaje mi się, że dużo złego się wydarzyło i wydarzy w ciągu najbliższych miesięcy.
No agencje ratingowe mogą się zainteresować tym tematem, że jednak niezależność banku centralnego jest łamana. Tak naprawdę NBP może złożyć wniosek do TSUE, czyli Trybunału Sprawiedliwości, że ta niezależność jest zachwiana.
No na pewno NBP będzie się broniło, tak? No nie można spodziewać się tego, że oni będą czekać i tylko biernie się przyglądać.
Wszystko spowoduje, że nasza gospodarka, która ma bardzo dobre perspektywy przed sobą, trafia taki przekaz będzie, że jednak coś w tym naszym kraju źle się dzieje i to właśnie w powiązaniu z bankiem centralnym.
No niestety tak trochę jest, że znowu polityka wygrywa z jakimś takim zdrowym rozsądkiem i to znaczy, wracając, nie jesteśmy od tego, żeby oceniać, czy ten wniosek, czy te zarzuty są legalne, prawne, że one mają podstawę. Od tego są specjalne instytucje, ale ocena takiej sytuacji rynkowej to jest zupełnie co innego.
Cieszmy się, że nie było ataku spekulantów na naszą walutę, nie było dużych ruchów, które mogłyby nam przysporzyć więcej pracy. Oczywiście zapraszamy naszych słuchaczy do śledzenia komentarzy walutowych, w których z pewnością ten temat będzie poruszany. Z tej strony Krzysztof Pawlak, dziękuję za uwagę.
Oraz Krzysztof Adamczak, dzięki.